Witajcie, tutaj Break dziesięć oraz odcinek już szósty. No jak widzicie, trochę sobie tu wędrowałem, bo stwierdziłem, że tam gdzie ja mieszkałem, to, ym, to za mało miejsca, tam jest, nie ma żadnych gór i się przyniosłem na o taką oto piękną górę. Tutaj tam widzę już lawę. To no i dzisiaj zbudujemy sobie dom, nie taki brzydki jak wcześniej. To no, to co mogłem, to brałem. Jak widzicie, trochę po drodze zebrałem. No, książ na jedną książkę mi miejsca wystarczyło niestety. No, potwory mam wyłączone. No to co, tutaj trochę drzewa też pozbierałem niedawno. Przed chwilą dosłownie. A tylko piasku nie mam. No niestety. Dobra, mieszam nie będzie potrzebny. Ale przerobimy sobie trochę drewna. Tylko nie wszystko. Mhm, ile by to drzewa przerobić? Dobra, wszystko niech. Albo nie, nie wszystko. Hmm. A tak to zrobię. No i git. Bo tutaj sobie. Dobrze, czyli nasza chatka będzie... Hmm. Nie będzie zbyt duża, ale też nie będzie mała. O, tak. Ją tutaj sobie zbudujemy. Tak, tutaj sobie deski położymy. Niech to. Trochę sobie po jaskiniach chodziłem i do dwóch staków żelaza sobie uzbierałem, ale niestety zbroi nie wziąłem i moich piesów, moich psów nie wziąłem. Niestety, bo o nich zapomniałem. O, jajko. Zaraz je pójdę wziąć. No jak widzicie, to będzie taka chatka. Taka, chciałbym, żeby to była kwadratowa. Niech to zniszczy się desko. No, dobrze. Tak. Tak. Tak.
No tu, tu. O, już dzień stał. No, dużo świni zabiłem. Na szczęście i już nie umrę z głodu. A no tak, przecież ja mam na ten, no, na niepotworowy, na pokojowy. O, las! Nie widziałam go wcześniej. No już. Będę miał drzewo. Drzewa. No, taka to będzie ładna chatka. Tak. Nie w to. Tu, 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 tu to sobie deski te zniszczymy. To zniszczymy brzoza. Dwa, trzy. Dobrze. I dębowe deski. Tak. Oczywiście całego domu nie skończę i nie zobaczycie, jak go buduję. Do całego domu, tylko dokończę jeszcze to dookoła i no i na dzisiaj będzie tyle. No mało dzisiaj. Co taki nudny odcinek. No ale musiałem wam powiedzieć, boście powiedzieli, że cheatowałem. A nie, nie. Ja nie cheatuję.
A, to złe drzewo. Dobra, to później sobie tam poprawię, bo czas leci. Cyk, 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 cyk. Dobra, brzoza. Tak i tak. No i jeszcze dwie ściany. Zniszczymy tej brzozę. Położymy to. Tu, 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 dobra. Drzewo mi się skończyło. Tak, tak. No to co, to na dzisiaj będzie koniec. No, no to cześć w następnym odcinku. Hmm. Nie wiem, zdobędziemy jakiś szczyt, zbudujemy sobie dom w skale chyba. Ale nie, tak jakby nie dom, tylko schronienie. No to cześć, subskrybujcie i piszcie w komentarzu.